Czy przy WZJG warto stosować, czy mogą być problemy jelitowe? To ja może przytoczę jeden z trzonów terapii, gdzie skuteczność oscylowała w okolicy 100%. W badaniu wzięły udział w wieku od 20 do 46 lat. Już po 3-5 dniach terapii następowało polepszenie samopoczucia, ustępowanie bólów, wymiotów, zgagi oraz polepszenie apetytu. Po 21 do 28 dni następowało przybieranie chorych na wadze, średnio o 2-3 kg. Normalizowała się kwasowość soków żołądkowych, natomiast w kale nie stwierdzono tłuszczów obojętnych oraz włókien mięśniowych. Kurację tą przeprowadzono za pomocą ekstraktu z propolisu podawanego 3 razy dziennie. Dawka dostosowana była w zależności od wagi ciała. Podobne efekty terapeutyczne uzyskano przy leczeniu choroby wrzodowej dwunastnicy. Zapraszam do obserwacji mojego kanału, zostawienia serduszka oraz komentarza. Pozdrawiam.